Hej, witajcie widzowie, dzisiaj znowu zagramy Flag Wars i jak widzicie, ukradli nam flagę. Wygrywamy 10 do 1 i lepiej, żeby zostało tylko do 1. Spadaj. Ty też spadaj. Tam nie ma nikogo. Chodźmy. Gra się za chwilę i tak kończy, więc raczej... O! A ty co tam robisz? Ła! Spadaj. Ej, gdzie moja apteczka? Chyba apteczki mi się skończyły, czekajcie. Tools. Zakup. 10. Dobra. A, jeszcze muszę sobie założyć. Tools. Cyk, cyk, wyposaż. Dobra. O! No ale przynajmniej ich dobił. Chociaż tyle. Okej, chodźmy. Nie no, nie mają szans zdobyć tam flagi. Raczej już. Jak już to my im. Spadaj, typie. No. Spadaj. Dawajcie, lecimy. 11. Szybko. Dobra, jest. Spadaj. No nie, nie zdążyłem. Ale killałem. Co jest fajne. Sieć Wi-Fi jest git. No i sieć Wi-Fi raczej wygra. No ale kto wie. Może nie, może tak. Okej. No już, dobrze. No. No i halo, mogę już? Przepraszam bardzo. Dzisiaj odcinek chyba będzie trochę krótszy, bo głodny jestem trochę, to długo nie będę nagrywać, więc raczej po tej rundzie już skończę. No mówię, głodny jestem, no to nie będę na głodniaka nagrywać przecież dalej. No ale nagram, bo później zapomnę albo no, po prostu później już nie będę mógł. Bo nie będę miał za bardzo jak. Ale pewnie sobie przypomnę gdzieś od 20 albo 21, ale wtedy to już raczej będzie za późno. No chociaż czasem się pojawiały odcinki o 20, ale to najczęściej dlatego, że mnie w domu nie było czy coś takiego. Więc wiecie. Czasem, ale rzadko.
O, dobra, przeżyłem. Ledwo, ale jednak. Sobie lepiej apteczkę użyję. Wezmę flagę. I ucieknę. Nie ma nikogo. Dobra, chodźmy. Hop, siup. I cyk. No i zrobione. O! O nie! Ty też masz jajkową broń. O nie no! Oni tu całą armią przyszli. Dziady jedne. Gdzie oni? Skąd oni nacierają? Spadaj, dziady. Tu co kopię? Dobra. Spadaj. O, ty też spadaj. Dobra. I lecimy szybko. <clears throat> Spadaj. Ła, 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 ła. No. Dobra. Ja będę tu ich ubijał sobie. No nie, z tyłu mnie zaatakowali. Okej. Hops. A, tam. O, jest tam ktoś. Proszę umrzeć. O, ty też. Spadaj. Ała, ała. Dobra, przeżyłem. Ledwo, ale jednak. Się tu ukryję, nie będę użyła apteczki, bo może zanim oni tu przyjdą, to ja się zregeneruję. O, z zaskoczenia trzeba zaatakować. No jak oni mnie... Aha, bo oni pod takim kątem atakowali, że trochę widzieli tam. Pewnie mnie i albo z tej jajkowej broni mnie chłop dziabnął. Tak też mogło być. No. Lecimy, panowie. Dobra. Ała, ała, ała. Dobra, jest, żyję. Ale wolę jednak. Cyk. O, dobra.
Cyk, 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 cyk. Jeszcze ktoś? Chyba już... Nie, jeszcze ktoś tam jest. Proszę umrzeć w tym momencie, dziękuję. Dobra. No i 3-0. Jak na razie to łatwiutko. Jedyny problem to tamten typ z tym pistoletem, z tym jajkową bronią i minigunem. On jest jedynym problemem, bo on ma jakkolwiek... No co? Jak on... Aha, dobra, bo on... Tak. Snajpa ma ten... Snajperka ma dwa naboje, a nie jeden. Spadaj. No nie no! Więc killać nas. Może bez problemu. Dobra, i tak mam 27 killi, więc łatwiutko. A, ten tutaj jakieś tunele robi. Ale killi tam zrobiłem, co jest? Ała, dobra. Spadaj. Dobra, pomogę ci się kopać, typie. No, jak kopiesz, to pomóż. Jak już zaczęliśmy. Dobra, ja zrobię tutaj przejście. Zrobię tutaj tunelu. Żeby można było łatwiej przejść. Już? Nie, jeszcze nie. Dalej nie. O, jest. Dobra, to będzie takie przejście. Chodźmy się trzeba kopać dalej. Miało być takie przejście super fajne normalnie. Mogę wykopać tak? Mogę. Zrobimy tutaj górą, żeby było ciężko to żeby było ciężko. A, dobra. Myślałem, że mi HP spadło, ale tylko energia. Dobra. Co? Mamy cheatera. Nowego. I to takiego mocnego cheatera. Bym nawet powiedział. No w sumie zdjął dosłownie w sekundę. No. Widzicie to? Po prostu zginęłam od niczego. Przypisała jej killa, nie wiem w sumie czemu. Ale tu mamy... No, ten. No widzicie. On jest autentycznym cheaterem. No widzicie? Gościu sobie tu stał normalnie niewinny i... No widzicie? Off i 77, off 2. Jesteś cheaterem.
No co jest? Nie no, nie da się grać normalnie. Ale spróbujemy. Spróbujemy wygrać i tak. Musimy go zabić po prostu. No i cyk. No nie no, on jest dosłownie nie do pokonania. On jest prawie, że nie do śmiertelny. Prawie, że. Ehe. Po prostu musimy się tu bronić przed dziadem. Będzie i dobrze. O nie, to moja droga była, spadaj. Dobra, zginęli. No nie, dawaj, typie. No nie, przyszli tu znowu nas atakować. Dziady jedne. Dobra. No, już macie ogromny dowód, że to cheater. No w sumie wcześniej już były pełne dowodów. No widzicie to. Chyba ma każdego na hita dosłownie. Nieważne, co on sobie robi. On wszystkich ma i tak na hita. No on po prostu rozwala każdego jak chce. No widzicie to? On ma każdego na hita. On ma jakieś obrażenie razy 10 normalnie. On mnie nawet zabija w bezpiecznej strefie, rozumiecie to? Dostałem obrażenie w bezpiecznej strefie. To jest już... Ale naprawdę... Jeśli ma być 4, to niezłe te cheaty. Powiem tyle. Ciekawe. Niezłe. Spróbujmy to wygrać może. Spróbujmy się... Nie, to nie ma szans. Właśnie po prostu wejdzie i tak wszystkich ma na hita. No ale zawsze jest atakowanie przez ścianę. Oczywiście legalnie. Spadaj. Spadaj. Ej, my flagę im w ogóle zabraliśmy. Nawet nie wiem jak jest. No ale mi tam pasuje. Spadaj. Dobra, zginęli. O, ty cheateru, spadaj. No nie no. Nie da się. Wow hack. R, I, R. Very, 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 very. Jak się nazywało? Dobra, nieważne. Ja zapomniałam, jak się pisało. Dobra, nieważne. W sumie nawet nie wiem, co ja tam chciałam napisać. Ufi. Dobra.
No nie, gonią nas. Okej. No próbujemy coś tam zrobić, ale szans nie mamy. Przez tego głupiego cheatera. Spadaj, spadaj, dobra. Spadaj. No i szansa na zrobienie czegokolwiek właśnie się skończyła. No i sam się zabiłem znowu. No w sumie teraz to pierwszy raz w tej rundzie. Jest tam kto? No jest. No ja! Aha. No tak, zapomniałem, że on jeszcze atakuje przez ściany. No ja! On wszystkich ma dosłownie na hita. Nie wiem, jak on to robi. Dziwne. Bardzo dziwne. No, gościu robi z nami co chce normalnie. Dosłownie co chce. Nic nie możemy mu zrobić. Po prostu. No, on nawet strzelać nie musi. On ma jakąś kill aurę normalnie, że jak się do niego podejdzie, to on zabije od razu. On nawet strzelać nie musiał, żeby mnie zabić. No teraz akurat już te obrażenie dostałem. Dostałem ten. Tamte pół HP mi zbito już legitnie. Nie wiem, jakby to powiedzieć. Ale teraz to mnie zabił ten cheater jeden. Bo tam był gościu z tym. Ze snajpem to mnie rozwalił. Ale... No patrzcie, no. No gościu robi co chce. Nie wiem, po co on w ogóle się tak bawi, skoro się może po prostu, nie wiem, włączyć tam kill aurę i po prostu wchodzić w nas i my nic mu nie zrobimy. Dawaj, dawaj! Jest, zginął! Dobra. Ała, no tak, sam się zabił. Nie wiem, po co ja się leczę, skoro ten cheater zaraz mnie zabije, właśnie o tym mówiłem. Ile ma killi? 78, no nie dziwię się. Ale ja mu tych killi nie uznaję. Uznaję mu 0 killi. Bo nikogo nie killnął uczciwie. Tylko wszystko robi, no po prostu wszystko, no wszystko robi z cheatami. No mówiłem, nic nie zrobił, zginąłem. On ma jakąś kill aurę normalnie. Że w sumie kill aura działa tak, że trzeba bić i tak, ale po prostu sięga cię. Ale on ma normalnie, no, kill aurę na dotyk. Jak się go dotknie, to już automatycznie się ginie.
Chłop dosłownie nic nie musi robić. Myśmy wygrali, gdyby nie on. Naprawdę. On by nie miał szans. Gdyby nie miał cheatów. No ale musi cheatować. Nie wiem, po co ludzie cheatują? Mogą się po prostu nauczyć, nie umiem grać. To, że nie umiem grać, to nie oznacza od razu, że muszą oszukiwać. Jest remis, dobra. Aha. Okej, nie wnikam. Ale magicznie zaczął strzelać. Ty. To jest cud, że chłop zaczął strzelać. A nie tylko z tej kill aury nas nawala. Bo coś tam postrzelał sobie. Zabili go? Myślałem, że tylko ja go zabiję. Jednak nie. Myliłem się. Albo tu jest dziad. Ej! No, aha. No tak, czyli jednak ten dziad tu jest. Dobrze, że nie ma żadnej regeneracji albo coś. Bo by była dopiero wtedy lipa. No no! Aha, no tak, zapomniałam o tym. Nie no, po prostu sobie wchodzi w graczy i tyle. No, aha. On po prostu, nie wiem, najeżdża na graczy. I wszyscy giną od tego. No to już przegraliśmy jednak. Bo tam już jest flaga to. Musieliśmy by nagle my coś zrobić, ale to wątpię, żeby nam się udało. Bo ten gość normalnie... On se będzie u nas w bazie, ale i tak nas zabije. No patrzcie, on strzela sobie on ma X-raya, no bo widzi, gdzie kto jest. Ma jakąś kill aurę na dotyk. Nie, my wygraliśmy. Oni po prostu... No ja tego nie uznaję, że oni wygrali. Myśmy wygrali, bo oni by nie wygrali. Dobra widzowie, ja już będę się z wami żegnał, więc co jeszcze mogę powiedzieć? Hej!